Dobro dziel bez końca, gdy do przodu idziesz, w sercu schowaj moment, kiedy byłeś niżej. Trochę więcej ciepła, trochę więcej siebie, dokąd wiedzie droga, zapamiętaj. O, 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 o. Obok obojętni, co dzień się mijamy, na co nam ta walka, lęki, które mamy. Rzeczywistość będzie, jaka tylko zechcesz, kogo miałeś obok, zapamiętaj. Nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, leć w górę pod wiatr, nie licząc dni, możesz tak trwać. Chroń, co w sobie masz, zgubionych dróg odnajdziesz ślad, a, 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 a nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się. Wiem, nim odejdziemy stąd, obudź mnie. Sen, co nas dzieli, zakończy się, zakończy się.